22 października zebraliśmy się na hali sportu, Centrum Sportu i Rekreacji Politechniki Krakowskiej i rozpoczęliśmy kolejną coroczną imprezę Inżynierskie Targi Pracy dla studentów, absolwentów oraz zainteresowanych studentów całego Krakowa.
Przede wszystkim chcieliśmy się przedstawić studentom Politechniki, bo zatrudniamy dużo osób właśnie po tej uczelni, zarówno na stanowiskach takich bardziej juniorskich, jak i już takich zaawansowanych. No i przygotowaliśmy przede wszystkim informacje o naszej firmie, nasze portfolio projektowe, jak również informacje o stażach, o praktykach, jak do nas się można dostać.
Okazja do spotkania jest bezcenna absolutnie, również dla tych osób, które dzisiaj są z nami i rekrutują na co dzień do swoich zespołów osoby. Dzisiaj mają okazję ich spotkać, zobaczyć, jak wygląda rynek, jakie są oczekiwania, jakie są pytania, obawy kandydatów. Z takiego spotkania na targach, myślę, obie strony wyciągają korzyści. Pracodawcy chyba największe rzeczywiście, bo oprócz tych CV-ek jest też pewien sposób przekazu wizerunkowego, tego, jacy jesteśmy na co dzień i co mówi nasza kadra menedżerska.
W tym czasie, kiedy mówimy ciągle o bezrobociu, o trudnościach związanych ze znalezieniem miejsca pracy, to jest bardzo optymistyczne, że są firmy, które potrzebują, które proszą, żeby absolwenci Politechniki Krakowskiej do nich przychodzili do pracy.
Takim rzeczą, która najbardziej nam oddziela kandydatów dobrych od tych, którym u nas się nie udaje, to jest język angielski. I bardzo często to, co kandydaci w CV piszą na temat ich umiejętności angielskiego, nie ma odzwierciedlenia w rzeczywistości. Więc zachęcam do tego, żeby czasami pomyśleć o tym, co tam piszemy i że w momencie, kiedy pokazujemy rekruterowi CV, informujemy go, że dobrze znamy język angielski, no to prawdopodobieństwo tego, że on to sprawdzi, jest dosyć duże. Także zachęcam, żeby w tym obszarze nie oszukiwać samego siebie i pracodawcę.
Najważniejsze jest to, żeby każde CV konstruować odpowiednio w odpowiedzi na konkretną ofertę pracy. Wysyłają to CV na wiele różnych ofert. Tak pod każdą ofertę należy te dokumenty jeszcze raz przejrzeć i przygotować odpowiednio, tak więc wypunktować rzeczy w pierwszej kolejności, które są najbardziej istotne ze względu na daną ofertę.
Na pewno osoby, które w trakcie studiów, nie wiem, w trakcie wakacji, czy dzieląc studia razem z pracą, zdobędą trochę jakiegoś doświadczenia, są od razu lepiej, mają od razu lepiej na starcie. Inaczej się z tymi osobami rozmawia, wiedzą już co nieco o tym, jak wygląda rynek pracy, mają też trochę bardziej sprecyzowane oczekiwania odnośnie tego, co szukają. Także na pewno polecam, żeby próbować w trakcie studiów przynajmniej coś, poszukać, popróbować w paru miejscach, znaleźć to miejsce, w którym czujemy się najlepiej.
Chciałbym, żeby ludzie, którzy do mnie przychodzą, umieli myśleć. Myślenie, wyciąganie wniosków, otwartość na przyjmowanie wiedzy to jest to, co chyba myślę w tej chwili pracodawcy najchętniej, najlepiej poszukują.